Unia Lubelska, część druga. Unia Lubelska miała ogromne znaczenie i długotrwałe skutki dla Polski i Litwy. Oto bardziej szczegółowe omówienie. Znaczenie Unii Lubelskiej i skutki Unii Lubelskiej. Znaczenie Unii Lubelskiej polityczne i militarne. Powstanie Rzeczypospolitej Obojga Narodów stworzył jedno z największych i najpotężniejszych państw w Europie. Dzięki zjednoczeniu sił Polska i Litwa mogły skuteczniej bronić się przed zagrożeniami zewnętrznymi, takimi jak Rosja, Szwecja czy Imperium Osmańskie. Stabilność wewnętrzna. Unia przyczyniła się do stabilizacji politycznej w regionie, umożliwiając lepszą koordynację działań między Polską a Litwą. Wspólny Sejm i monarcha ułatwiły podejmowanie decyzji dotyczących polityki zagranicznej i obronnej. Skutki Unii Lubelskiej. 1. Polonizacja i katolicyzacja. 2. Kultura i edukacja. 3. Konflikty wewnętrzne. 1. Polonizacja i katolizacja. Unia przyspieszyła procesy polonizacji i katolicyzacji na Litwie i Rusi. Polskie prawo, kultura i język zaczęły dominować w tych regionach, co miało długotrwałe konsekwencje kulturowe i społeczne. Wiele elit litewskich i ruskich przyjęło polski język i obyczaje, a katolicyzm stał się dominującą religią. 2. Kultura i edukacja. Wzrost wpływów polskich przyczynił się do rozwoju kultury i edukacji na Litwie i Rusi. Powstały nowe szkoły, uniwersytety i instytucje kulturalne, które promowały polską kulturę i język. 3. Konflikty wewnętrzne. Procesy polonizacji i katolicyzacji wywołały również opór wśród ludności prawosławnej i innych grup etnicznych, co prowadziło do napięć i konfliktów wewnętrznych. W dłuższej perspektywie przyczyniło się do powstania ruchów narodowych i dążeń do niezależności. Unia Lubelska była więc kluczowym momentem w historii Europy Środkowo-Wschodniej, kształtującym politykę, kulturę i społeczeństwo na wiele stuleci. Dziękuję.